Dzień dobry, dzień dobry wszystkim na tym kanale. Minęło kolejnych sześć dni, czy tam nawet siedem, kolejny poniedziałek, więc yy, rozpoczynamy sobie dzisiaj już bez zbędnego gada- gadania kolejny odcinek lotniczych memów. Zobaczymy, co tam słychać. Okej, no to lecimy sobie. How Italians fly an aircraft. <laughs> Haha, taki nawet yy, taki gest, nie? Nie wiem, czy nie jest obraźliwy w ogóle w niektórych kulturach. To nawet jest śmieszne. Mm, był kiedyś taki mem z kierowcą autobusu, który tak właśnie delikatnie popychał mm, tą, jak to się nazywa? No biegi, wiecie, o co mi chodzi. Więc yy, no, yy, tak mi się to przypomniało. Śmieszne nawet. What they teach us in class, what they ask in exams. Dokładnie, zawsze tak jest. Yy, w domu, znaczy w, na, na lekcji zawsze najprostsze rzeczy i w ogóle, a w, już na egzaminie to, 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 to tak jak właśnie widać. Dobra. A i tak by the way, jak ktoś jest jeszcze tutaj mm, nie, nie ogarnia tych samolotów tak dobrze, no bo nie każdy przecież musi, no to ten na tym pierwszym miejscu, ale to widzicie różnicę, że ten jest taki strasznie, no taki bardzo pospolity, a tego to się raczej mm, rzadziej widzi, chyba że ktoś mieszka przy dosyć dużym lotnisku, czyli na pierwszym zdjęciu jest sobie jakaś Cessna, nie wiem, sto pięćdziesiąt dwa, nawet nie wiem, jak ktoś odczyta tutaj rega, to, to sobie sprawdzi łatwo w necie. Mm, ja już nie będę sprawdzać. No a tutaj mamy po prostu A trzysta osiemdziesiąt. Etihad chyba tutaj jest, tak? Etihad Airlines. Oni mają bardzo fajne geometryczne malowanie, zawsze mi się to malowanie podobało. Takie równe kształty. Yy, tak więc no. Więc wiadomo, uczysz się na Cessna sto pięćdziesiąt dwa, a dostajesz na egzaminie tak jakbyś zdawał na Boeinga trzysta osiemdziesiąt. Eee, czy tam na Airbusa jakiegoś. Yes, I am. Overrated. <laughs> A to a propos właśnie tego, ile kosztuje wyszkolenie się na pilota. Mm, więc no, ja tu nie będę przewinać, bo mi YouTube jeszcze to zbanuje wszystko i będzie słabo. Mm, a tu sobie pójdziemy dalej, bo tu jest filmik. Mm, and I have to call above a prepare for the O, jakie to, na pewno to musi być stresujące. Przecież to, to się może troszeczkę kojarzyć z tym, mm, tak jak niektórzy ludzie nie lubią dzwonić chociażby po pizzę, nie? A tutaj dzwonisz po info na temat pogody i tak dalej. Bardzo ważne info w lotnictwie. Mm. <laughs> Piesio smutny. Labradoryk taki, taki smutny. Dobra, idziemy sobie dalej. Dzisiaj filmików nie będziemy oglądać. Uh, cross country or something, I don't know. I'm no glider pilot. Mm. Czy tutaj chodzi o odniesienie do punktów orientacyjnych, jeśli chodzi o szybownictwo? Pewnie tak. Jeśli nie, to weźcie mnie oświećcie w komentarzach. Mm, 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 mm. Thinking about the jobs. Don't make it in post instantly. <laughs> Ojej, ojej.
Tree price. Zaraz mi powiecie, że no tak, że mieliśmy nie oglądać filmików, ale ten był krótki, więc. Fighter jet pilot on... <laughs> No, reszta właśnie tutaj mm, spięta i w ogóle, a piloci odrzutowców mm, nie robią, nie robi to przeciążenie na nich wrażenia. I have control. No. I have con- A, dobra, bo na początku nie ten, nie, nie zauważyłam, kto tu siedzi, a tu jest Biden i Trump. Mm, no właśnie, jeśli i dopóki właśnie Biden nie zostanie oficjalnie wybrany, w sensie wiecie, jakby już jest wybrany, ale tam oficjalne głosowanie jest y, chyba jedenastego grudnia, no jakoś tam prawie w połowie grudnia, takie oficjalne bardzo, mm, zatwierdzające, no to no właśnie, to tak do, do, do tego czasu to jeszcze będzie, ja mam kontrolę, nie, ja mam kontrolę. Mm, no, tak to wygląda chyba tam mniej więcej. Śmieszne tak. What I see, what there really is. Mm. Było ostatnio takie porównanie gdzieś chyba na, na grupce, znaczy nie, na stronie, na Facebooku, na, to jest ta stronka, to jest lotnictwo po prostu. I tam właśnie porównali, jak na przestrzeni tam, nie wiem, chyba około dwudziestu do dwudziestu pięciu lat zmieniło się wyposażenie w, w odrzutowcach. Tutaj akurat mamy jakiś szybowiec, tak sobie zgaduję, więc no, ale to każdy pilot szybowca widzi to, tak jakby był w odrzutowcu, to jest, to jest piękne. Zawsze tak jest, taki, tak się, człowiek się chce czuć taki bardziej dowartościowany i tak w ogóle. I poczuć się właśnie jak pilot odrzutowca. Co jest na twoim radarze, tak, tak. O, a tutaj mamy zdjęcie y, tego Antka największego na świecie. W ogóle coś ostatnio z tymi Antkami, tutaj mam na myśli Antonowy Any sto dwadzieścia cztery. Hmm, chyba mają, nie wiem, jedna z firm, znaczy z firm, tak, chyba z linii lotniczych, która nimi operuje, ma je uziemić, bo, bo doszło do czegoś tam i mm, właśnie są chyba takie zalecenia, żeby je pouziemiać i posprawdzać i tak dalej, więc nie wiem, czy to się też nie odbije na, na tej dwieście dwudziestej piątce, która i tak chyba przez rok stała, w sensie gdzieś tak chyba, w, to nie pamiętam, w tamtym roku i, i że było, był taki, takie wymagania, znaczy wymagania, taka potrzeba na pandemię, żeby tam um, rozwoził różne towary, między innymi w Polsce był. Myślę, że wszyscy wiedzą, fani lotnictwa. No to tak, to, to możliwe, że znowu będzie uziemiony, niestety. A zawsze jak ten największy jest uziemiony, no to dla spotterów jest mniejsza szansa, że oni go złapią. A on jest samolotem takim chyba, o którym każdy, każdy spotter marzy, żeby go złapać. Mi się jeszcze nie udało, bo wiecie, że ja w kwietniu postanowiłam siedzieć w domu i, i nie wychodzić. No ale to już inna kwestia. Mm, dobra.
Mm, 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 to już powtarzają się te memy. Rank does not matter. To, to chyba nawet nie, nie, na, nie, nie o lotnictwie. Mm, mm, mm. When you have three minutes left. <laughs> Ojej. Najgorzej, jak jesteś... Ja nie wiem, ja nie jestem załogą, nie byłam... Mm, ale to chyba tak jest na stand-by'u właśnie, że oni tam siedzą, nie wiem, po godzinie, no, no załóżmy, że godzinę mają tego stand-by'a, czy nie wiem, czy niektórzy mają cały dzień, nieważne, i to jest kurna najgorsze, jak zostaje ci trzy minuty mm, właśnie tego stand-by'a, nie? Czyli stand-by to jest, to tak bardzo ogólnie, to jest taki jakby dyżur pełnicie, nie? Jakby ktoś inny z załogi nie mógł lecieć, to wtedy wy jesteście przygotowani i lecicie. I właśnie trzy minuty, myślicie, o już pójdę do domu się relaksować, a tu jednak lecicie. Ale ja myślę, że niektórzy się cieszą z tego bardzo. A ten kot nie był zadowolony. Ujojoj, tu właśnie chodzi o B siedem cztery siedem, tak? O czterysta. Jeśli ktoś się nie martwi tym, że one mają odejść na emeryturę, to to jest podejrzane. To jest podejrzane, nie ufajcie takim ludziom. B siedem cztery siedem to jest po prostu coś tak kultowego w lotnictwie, że, że jak ktoś się o to nie martwi, mm, możecie coś podejrzewać. Możecie coś podejrzewać. A tutaj co? Ładna trzysta dwadzieścia Spirita. Mm, znaczy ładna. Ja nie wiem, w sumie to dla mnie takie obojętne malowanie. Takie, nie wiem, żółte z czarnym. Jest okej, jest okej, może być. Mm, możecie napisać, czy wam się podoba, czy nie. Mm, mm, mm. Sam jakiś ten. A tutaj co? Mm, jaki tu jest nawet siedem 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 siedem. Dziwnie wygląda z tej perspektywy. Scheduling child. Uj, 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 uj. Tutaj też a propos ustalania tego grafiku chyba na ten. Mm, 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 no wiecie, załogą i tak dalej. Mm, to a po-, a propos właśnie popełniania jakich, jakichś tam błędów przez stronki lotnicze, tak? Czy, czy jakieś tam rzeczy, że no właśnie memeski będą się ten... Albo robienie memów po prostu z nagłówków jakichś tam, nie? Że mm, przychodzi mi tutaj do głowy tylko typowy Dash Q czterysta. Taka stronka na Facebooku, no bo wiecie, Dash to taki troszeczkę samolot, który ma problemy z podwoziem, tak troszeczkę często, <laughs> więc he, z tego.
Tutorial smooth. Mm, no i co? I tutaj mamy sobie A trzysta trzydzieści. A trzysta trzydzieści? Chyba A trzysta trzydzieści. Dobra, wybaczcie mnie, nie jestem pewna. Czasami właśnie nie ten. Mm, jak nie widzę tak jakby całej okazałości, tylko widzę z przodu, to, to, to nie wiem, jaki to jest samolot, ale to każdy się może pomylić. Albo nie wiedzieć. Boeing's Marketing Strategy. Tak, mhm. No, ciekawa jestem właśnie, co wyjdzie z tymi Maxami, czy one, czy one wrócą, czy one nie wrócą, czy co, bo po tych katastrofach w Etiopii, gdzie ta druga była katastrofa? No nie przypominam sobie teraz. Wiem, że były dwie takie bardzo poważne. No, nie jest wesoło, tak? Znaczy nie, poczekajcie. To był Ethiopian Airlines. W każdym razie jakieś etiopskie linie lotnicze, ale czy to się zdarzyło w Etiopii? Nie pamiętam, więc nie będę mówić. Wiem, że były dwie takie katastrofy, więc mm, też, też możecie napisać w komentarzu, jak pamiętacie. Mm, i, i co sądzicie w ogóle o tych Maxach? Czy, czy wsiedlibyście do tego Maxa, czy byście nie wsiedli? Mm, ja się spotkałam z takim komentarzem, mm, gdzieś tam mm, przeczytałam, że ktoś właśnie napisał, że jak najbardziej wsiadłby do Maxa, ponieważ przeszedł już tyle certyfikacji, mam tutaj mówię o tych, po tych dwóch katastrofach, że miałby pewność, że teraz jest to stuprocentowo bezpieczny samolot. Mm, ja wam powiem, że jak te dwie katastrofy się zdarzyły, to, to, to stałam się po prostu nieufna i mam jakieś takie obiekcje do, Max, do, do Maxa. Więc yy, ja osobiście no nie wiem, czy bym wsiadła, ale to, to każdy jakby, wiecie, yy, może zdecydować we własnym zakresie. Czy, czy on by się zgodził na podróż tak, takim samolotem, czy nie. No, ja bym troszeczkę się chyba jednak bała. No, ale to też można iść w strategię tamtego kogoś, kto, kto napisał tamten komentarz, w którym wcześniej wspominałam, że skoro przeszedł teraz już tyle testów po ponad tam półtora roku, czy to może nawet do dwóch lat się będzie zbliżało, to chyba minęły już dwa lata od tej pierwszej katastrofy, bo ona chyba była w październiku dwa tysiące osiemnastego, no to, że teraz jest to bezpieczny samolot, no nie wiem. A Boeing ma dosyć duży kłopot z tym. No i wróćmy sobie na chwilę jeszcze do tego B siedem cztery siedem, piękny Atlas Air. On lata w moich okolicach, więc ja się na szczęście mogę napatrzeć. Nie ma to, to znaczy, no ma to znaczenie, że to jest z przelotowej, ale co z tego, dla mnie i tak B siedem cztery siedem, jego sylwetka na niebie jest po prostu piękna, więc, mm, więc tym sobie dzisiaj kończymy. E, napiszcie, co sądzicie właśnie o tej, e, czy, czy wy byście wsiedli do Maxa, czy byście nie wsiedli do Maxa. Mm, I oczywiście, jeśli ja się pomyliłam wcześniej z A trzysta trzydzieści, bo <laughs> nadal nie jestem pewna, muszę sobie to sprawdzić za chwilę, co to był za samolot, wiecie, który mam na myśli, no to, to komentujcie po prostu. Yy, każdy jest mile widziany tutaj w sekcji komentarzy, czy, czy po prostu jeszcze lepiej by było, gdyby w sekcji subskrybentów. Dobrze, to w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku z lotniczymi memami. No i pa pa!